He, siemaneczko, to Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale, witam Cię w szybkich rozpakach. Tym razem jedziemy z koksem na szybciora. Rozpakujemy Zotaca G GeForce'a G T X tysiąc osiemdziesiąt w wersji, napisane gdzieś czy nie? Ciekawy jestem, bo nawet nie spojrzałem. Chyba nigdzie nie napisane. Ice Storm oczywiście, osiem giga, te sprawy. To jest mini. Yy, kodzik, gdzie jesteś? Jest kodzik, tu, w tą stronę. Ale ostrość to powinna być, bo jasno jest. Nie, nie mamy włączonych tych świateł wszystkich, bo jest dzisiaj dość jasno, więc taki kodzik. Dobra, dobieramy się do karty. Go to, to, to. I zawijamy. A co to tak od góry? Ojej, jakieś naklejki. Dziwne. Jest koperta. A w kopercie badge, płyta i Quick Start Guide. W tle oczywiście słyszycie moich harpaganów dwóch prawdopodobnie. Słyszycie, mam nadzieję, że jak najmniej, ale tam oczywiście dzisiaj zostali w domu. Mieliśmy parę wizyt i jeżdżenia, więc ich słychać. O, ta najważniejsza rzecz w pudełku. A tak może pokażę, bo tak nie, nie, nie pokazuję, tylko ja sam patrzę. Czekajcie, tak wyjmę. Te naklejki to takie małe estetyczne, jakby płytka była. Pudełko oczywiście tak. Wyjmiemy i najważniejsza rzecz. Zatyczka. <laughs> Dobra, ale nie zabijaj mnie pudełko. Dobra, kartę wyjmiemy. Trzymam kartę. Dodatkowo tylko kabelek. Ósem. Jedna ósemka na, na dwie szóstki. Także to wszystko z tego na mini. Mini jak to mini. E, mała. E, coś takiego, nie, większa jest niż tysiąc sześćdziesiąt, wiadomo, jakoś tak chyba trochę, trochę więcej ma tego. E, na grubość cięższa w ogóle. Rurki heatpipe widać tutaj dwa. Dwa, chyba dwa z tej strony wychodzą, tak, na górze dwa, ale a z tej są trzy i widać dwa. O, palcem akurat zasłaniam. Są, <laughs> są. Czy ja prosiłem, żebyście byli cicho? Są trzy heatpipe'y i dwa widać, które tutaj wychodzą. No, tutaj się też jeden kończy z tej strony. Do P C B się kończy tu, radiator tu, obudowa tu. Ósemka, napis ZOTAC, ten napis możliwe, że się świeci, jak włączę, to będę wiedział. No, oczywiście P C I trzy zero, do S L I slociki. No, mogła być jeszcze krótsza, nie? <laughs> Ósemkę pokazywałem, zasilanie pokazywałem. Dobra, no i sloty to tak standard. Trzy DisplayPorty, jeden H D M I i D V I, nie? I tak trochę, że tak powiem, wystaje ponad śledzia, nie? Kawałek.
Ale myślę, że nie będzie się wychylała z, ze slotu. No tak, trochę bieli wali, ale ostrość na mnie, ostrość na mnie. Ręka, czekaj, ręka nóż, ręka nóż. Ręka podłożymy. A, za blisko. Nie, no jednak coś tutaj. Ale mieści się na pudełku, więc teraz może być nie musi. Może kamerą trochę pociągnę. Ły, ły, nie, nie bardzo łapie. Chyba, żeby... Nie, za blisko, za mało jest. Może jakbym naprawdę tym białym światem przydzwonił, to byłoby lepiej. A, oczywiście backplate. Backplate'ik fajny jest z tyłu. A, coś tam widać, że się... Nie wiem, czy będziecie widzieli. O, teraz widać, czy się opiera. Jednak o coś, czy tylko jest dla fanu, nie? <laughs> Coś tam się opiera, nie? Jakieś moduły tam są, ale czy tak się opiera? Tam nie widzę, żeby tam były termopady. Więc jest bardziej tak... No, może to ciepło, które bu, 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 bucha zza karty, <laughs> chociaż z tej nie bardzo. E, e, to, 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 to będzie chroniło procka, nie? Tam przestrzeń na procku. No, no to taka karta. Zapakuję ją do kompa, sprawdzimy w Quake'u. Dzisiaj było już ten godzinny materiał macie. Wieczorem jak przyjadę, może coś jeszcze dogram. Sprawdzę, przetestuję w kilku grach, zrobię benchmarki później. Policzę <laughs> i opublikuję. Zbieram, tak naprawdę, a też a propos benchmarków, bo się dopytujecie. Zbieram wszystkie z serii ZOTACa karty do benchmarków i potem jak je wszystkie razem policzę, to będzie jeden za drugim. Nie wiem, czy od najlepszej, czy od naj, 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 najwydajniejszej do najmniej wydajnej, czy od tysiąc pięćdziesiąt do tysiąc osiemdziesiąt Ti e, zrobię i będzie też mini oczywiście. I potem jakby zrobię taki, nie wiem, w którymś miesiącu zbiorę się i będzie po prostu jeden po drugim benchmark, bo mam dużo benchmarków porobionych, niepoliczone. Przysiądę do tego za jednym posiedzeniem, będę siedział, nie wiem, tydzień i sukcesywnie będę te benchmarki robił. Tak to będzie wyglądało. Taka, taka kumulacja benchmarków w danym jednym okresie będzie powiedzmy w ciągu tygodnia czy dwóch, codziennie będzie inny materiał, nie? No, no to by było na tyle. Dzięki za uwagę, bo kolejne yy, unboxingi czekają, rozpaki szybkie, więc na razie out.